Witajcie! Bohaterem dzisiejszego filmu będzie ładowarka od Dickie Toys. Ładowarka to pojazd ze światłem i dźwiękiem, a także z ruchomymi elementami, które możemy wprawić w ruch za pomocą tych dwóch przycisków, które znajdują się z tyłu. Tak możemy nasz łapacz schować, a tak możemy go wysunąć. Oczywiście możemy również jego końcówkę regulować, zmieniać jego ułożenie i przede wszystkim łapać, chwytając w tych oto miejscach. Gdy już pochwycimy nasz towar, podnosimy do góry i odjeżdżamy. Ładowarka jest na stałe złączona, posiada plastikowe koła. Generalnie pojazd jest dosyć lekki, ale też solidny, tak więc nie musimy bawić się nim tylko i wyłącznie w domu. Tutaj znajduje się kabina dla kierowcy, skierowana w kierunku naszego łapacza. I tak właśnie się prezentuje. Kup ten produkt. Wejdź już teraz na stronę megadyskont kropka p l.